Witam was ponownie, ja jestem Kioro, a to kolejny odcinek na moim kanale Stranded Deep. To już drugi odcinek z tej serii. Mm, kontynuujemy naszą przygodę i dzisiaj splądrujemy, plądrujemy wraki i nie wiem, i coś porobimy. Zobaczymy jeszcze. To udajmy się najpierw do tego wraku, szukać te wraki. Ostatni... Nie. Ostatni odcinek strasznie lagował. O, jest ten, ten spadł. Położymy sobie skrzyneczkę, zobaczymy, co w niej jest. Tu o, silnik mamy, super. I dzidę jakby. Czekajcie, bo tam coś włożę. A to dobra, zostawię tu. To się tak robiło, ok. Już nie pamiętam bardzo. Weźmy nasz nóż i inne wraki przeszukajmy. Musimy uważać oczywiście na rekiny i na ze stworzenia. A to chyba nic nie robi ta ryba. Chociaż nie wiem. Gigant. Zabiłem ją? Zabiłem. O lol. Ach. Dobra. Aha, no super. Nic nie ma już. Dobra, weź tutaj ten. Fajne rzeczy tam są. Żółwie tu też są. W tej grze. Płyńmy na powierzchnię, bo tyle do nas braknie. I się duszę, więc nie chciałbym te, chciałbym się udusić, więc płyńmy. No co tu? Jeszcze chyba nic nie ma. Tu jeszcze jest jeden wrak, tam głębiej, większy. I to o wiele większy. To jest trująca ryba. Z czego ja wiem. Nigdy jej nie widziałem, ale wiem, że jest trująca.
Czy to jest? Nie. Płyńmy. Dużo tutaj wraków jest. Bardzo. Popłyńmy tutaj szybko. Mam ten właśnie. A nie mam. Okej. Albo mam? Czekaj. Skrzyni mam, dobra. Wypłyńmy już. Te do oddychania. O, level up psychika. Tu pływają rekiny, więc trzeba uważać, jak mówiłem. Tutaj coś będzie. Pewnie. Nic tu nie ma, o nie. Tlenu mi brakuje. Gdzie to jest wyjście? Gdzie jest tu wyjście? Halo? Szybko, szybko. Będzie nieciekawie. No i tutaj mamy jakiś kibelek. I chyba nic ciekawego nie ma tu. Więc wypływ... Wypłyńmy z tego, bo tlenu mamy mało. O, zdążę. Na styk. Dobra. Tu coś jeszcze było? Nie ma tu chyba już nic. Dobra. Rybo. Bo to rekin był. Nie wiem, co to był. Chyba rekin, nie. Mm-hmm. Tutaj jeszcze jest. Dużo ten wraków jest. To jest nisko. Weźmy to. Uciekajmy już stąd. Tu chyba nic nie ma. Znaczy tam wyżej. Nie wiem, jak to jest. To jest szafeczka jest. E, chyba nic tu nie ma. Płyńmy.
Czy tu je... Chyba nic nie ma. O, nie. Płyn, halo. No tu chyba już nie ma nic. Polaczka, one też są chyba te trujące. O, ale to jeszcze mamy. Tam jeszcze są jeszcze wraki. Dużo tych wraków tu jest. Tam jeszcze statek, tam taki wielki statek. Nigdy coś statku takiego nie widziałem. Masakra, to jest tyle wraków, że nie wiem. <laughs> I tutaj musimy ten lewy baton. Myszki. Co? Czekaj, co? O co tu chodzi? Okej, dobra. Już ogarnąłem to. Trzeba kliknąć, żeby przełączyć zegarek. Okej. Zapomniałem, to się ten zegarek nazywa. Mm. Zabij kraba i ten. Mhm. No nie ma krabów w nocy chyba. No to nie wiem, gdzie są kraby. Były tam. Były, ale nie widzę. Zróbmy ognisko. Mm, ognisko robi się. Gdzie było ognisko? Ognisko czterech patyków. Jest ognisko? Tak, to jest ognisko. Dobra. Stawmy te fanty tutaj. Powiedzmy gdzieś w takim płaskim terenie. Takim wiel-, o. Ej, nie tak. Tak. Może nie wszystko na... O nie, nóż wyrzucił. Nóż wyrzuciłem. Gdzie jest nóż? Zaraz będzie ciemno. O, już widzę. Tu jest. Ech.
Dostaniemy sobie taki ten, z patyki tylko lecą z tego. Jak tam zegarek? Aha. Pićko będę musiał zrobić. I skraftujemy sobie nasz ten ognisko. Nasze ognisko. I do tego jest potrzebne, jak to się nazywało na K? Ten, ten właśnie. O. Zbierajmy te. To damy tu. I trzymać nasze rzeczy. I tak. Dwa patyki potrzebuję. Raz i, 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 i. Dobra, zetniemy ten. To jest ok. Myk. Skraftujemy sobie właśnie ten. Cleaning. Hmm? Jakąś rozwałkę czy coś. I trzeba klikać. Klikać. <laughs> Jak mogliście usłyszeć. Mięso tutaj. Czekaj, co? Nie! O! Nie tak, o nie, to jest... Dobra. Może ulepszymy ognisko. Czy z kamieni robiło? Czy te kamienie? Tylko? Były tu. O, nie wiem. Jeden kamień. Drugi. Nie wiem, gdzie jest. Trzeci. Musimy znaleźć. No już widzę. Też tu jest. Weźmy to też.
Zbieramy kamienie tutaj. I patyki. Mam nadzieję, że O B S mi nie będzie znowu lagował, jak wcześniej, w poprzednim odcinku. O, meeting, aha. Jedzmy sobie. Aha, to było... To ja nie mogę się ruszać. To, dobra. Skraftujemy sobie właśnie ten. A to się kanał. Czy ja mogę? Repeat. Że mam ten. Z od levelów? Level pierwszy ten. Są jakieś levele. Nie to że tu są. Dobra. Pićko, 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 nie wiem gdzie. Nie mam. A są też te jedzenie na tym pontonie. Tam chyba latarka jest czy coś. Taka lampa. Nie, to jest kompas. Pamiętasz jakiś ten? Wody potrzeba? No nie, nie mam. Aloes tu jest. A z niego się nie da pić? Co? Aha. <laughs> Super. Tam tutaj. Mógł. To silnik, jakiś taśma. Tu mamy butlę z, z tym do pływania. O, tu latarkę mamy. Jakieś taśmy. No, te, niedługo będziemy mogli chyba ten stworzyć. Jak się nazywa ten? Tratwę ten. Pływającą tratwę. Silnik jakby. Cały. No tu silnik mamy ten. Jest elegancko. No.
Ale to byłoby na tyle. Właśnie sprawdziłem, jak tam czas. Jest piętnaście minut. To w montażu wyjdzie jakieś, jakieś dziesięć minut ponad. E, więc kończymy ten odcinek. Ja byłem Kioro. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, napiszcie w komentarzach.